W świecie mroku każdy z wampirzych klanów nosi brzemię jakiejś klątwy. W przypadku Brujah jest to chociażby ich płomienny temperament, a w przypadku Malkavian ogarniający ich obłęd. Jednakże każda z tych klątw wydaje się blednąć w obliczu tak potwornego i namacalnego przekleństwa, które trawi klan Nosferatu. Gdy dla innych wampirów spokrewnienie stanowi dość łagodny proces przejścia do życia po życiu, dla Nosferatu to istna podróż przez piekło. Tuż po spokrewnieniu klątwa krwi ciążąca na ich klanie stopniowo deformuje ich ciała, zmieniając je w groteskową ohydę. Proces ten potrafi trwać całe tygodnie i skutkuje potwornymi zmianami przypominającymi rakowe narośla czy trądowe owrzodzenia. Warto tu jednak nadmienić, iż klątwa dotyka wyłącznie ich ciała, a nie plugawi ich wnętrza, tak jak bywa to w przypadku pozostałych klanów. Przez to właśnie zwykło się mówić, że Nosferatu są paradoksalnie najbardziej ludzkim ze wszystkich klanów. Ból i upokorzenie wykształcają w lumpach wyjątkowo duże pokłady empatii wobec innych. Wieki dyskryminacji i zaszczucia wykształciły także w Nosferatu wyjątkowo silny instynkt przetrwania. Myślę, że te inkwizytorskie pizdy mogą dziękować Bogu Najwyższemu za klątwę, którą nosimy my, Nosferatu. Ze wszystkich, których biorą na cel, nas najłatwiej zidentyfikować. Raczej ciężko nie zauważyć mojej gęby. Kiedy nauczyli się na nas patrzeć i nie uciekać, zaczęli sprawiać problemy. Ale co w tym kurwa nowego? Nawet gdybyśmy nie byli ścigani przez śmiertelników, zmiennokształtnych lub własnych przodków, wymyślilibyśmy coś innego, żeby mieć przed czym uciekać. Rozdział pierwszy. Kim są Nosferatu? Klan ukrytych, mimo swoich cielesnych deformacji, dość naturalnie odnajduje się w świecie śmiertelników. Utrzymują oni rozliczne znajomości z przedstawicielami najniższych klas społecznych. Nierzadko można ich spotkać w obozowiskach bezdomnych czy narkomańskich melinach. Wyrzutki społeczeństwa wydają się okazywać współczucie wobec Nosferatu, co ułatwia im żerowanie, a także wcielanie nowych członków do swojego klanu. Sami Nosferatu wyjątkowo umiejętnie posługują się podstępem, nierzadko udając bezbronne, bezdomne osoby. Przysparza to wielu problemów drugiej inkwizycji. Jak można dowiedzieć się z jednego z tajnych raportów organizacji, szturmy na zidentyfikowane siedliska Nosferatu niejednokrotnie kończyły się poważnymi stratami pośród śmiertelników. Zdecydowana większość z klanu Nosferatu organizuje się w specjalne siatki szpiegowskie, a skala działania ich sieci informacyjnych jest ze wszechmiar imponująca. Po upadku wampirzej sieci internetowej Shreknet, trędowaci zaczęli komunikować się wyłącznie szyfrem, co znacznie utrudnia wyśledzenie ich przez drugą inkwizycję.
Wykorzystują także śmiertelników z nizin społecznych jako pośredników, którym płacą za transport zaszyfrowanych wiadomości. Jednak nawet po przechwyceniu takiej komunikacji przez agentów inkwizycji, zakodowane wiadomości nie są w stanie dostarczyć im żadnych przydatnych informacji. Podobnie jest z ludzkimi posłańcami, którzy nie mają najmniejszego pojęcia na zlecenie kogo i jakie informacje przekazują. Inkwizycja poddawała wielu takich posłańców brutalnym przesłuchaniom, które niejednokrotnie kończyły się ich śmiercią. Nigdy nie byli w stanie wyłuskać z nich choćby jednej przydatnej informacji. Nosferatu w porównaniu do przedstawicieli innych klanów najrzadziej utrzymują kontakt ze swoimi bliskimi z poprzedniego życia. Istnieje uzasadniona obawa, że ludzie w momencie, gdy zobaczyliby ich zdeformowane ciała, uciekaliby w popłochu. W sposób oczywisty mogłoby to skutkować wyjątkowo niebezpiecznym naruszeniem zasad maskarady. Z kolei w społeczności spokrewnionych wielu z nich wręcz otwarcie obnosi się ze swoją potworną naturą. Wręcz lubują się w tym, jakie obrzydzenie powoduje ich wygląd wśród innych wampirów. Nosferatu uzasadniają to mówiąc, że pokazują innym spokrewnionym, czym tak naprawdę są. Rozdział drugi. Klanowe archetypy. Wbrew pozorom i temu, co można stwierdzić na pierwszy rzut oka, przedstawiciele klanu Nosferatu to wyjątkowo zaradni i budzący powszechny szacunek przedstawiciele społeczności spokrewnionych. W ramach klanowych struktur funkcjonuje kilka wyjątkowo charakterystycznych archetypów, które na przestrzeni lat pomogły wypracować klanowi jego dzisiejszy status. Zatem na kogo możemy natknąć się w ich szeregach? Pierwszym ze wspomnianych archetypów są Nosferatu określani jako węzły informacyjne. Mimo upadku wampirzej sieci internetowej Shreknet i śmierci wielu przedstawicieli tego klanu, ocalałym udało się odbudować nadszarpniętą reputację siatki wywiadowczej. Nosferatu, służące jako węzły, do perfekcji opanowały sztukę archiwizacji i szyfrowania informacji zarówno na nośnikach fizycznych, jak i w chmurze. Wielu spokrewnionych korzysta z ich umiejętności wymiany tajnych informacji. Wskutek ciągłego, paranoicznego wręcz strachu spokrewnionych przed drugą inkwizycją, tacy Nosferatu są zwyczajnie na wagę złota. Spokrewnieni są gotowi zapłacić każdą cenę za to, by ich korespondencja nigdy nie wpadła w niepowołane ręce. Niemniej przydatni we współczesnym świecie mroku okazują się także detektywi domeny. To wyjątkowo utalentowani śledczy, potrafiący poruszać się w cieniu i odpowiednio maskować swoją obecność. Ich zręczne lawirowanie między obskurnymi zaułkami i strzelistymi wieżowcami zyskało już rangę sztuki. Detektywi nie mają żadnych skrupułów, bez najmniejszego problemu potrafią włamać się do ludzkich domów czy schronień wampirów w poszukiwaniu poszlak. Żaden zamek, czy to od drzwi, czy od sejfu, nie stanowi dla nich najmniejszego problemu. Detektywi nierzadko zostają mianowani także szeryfami danej domeny, jednak wyróżnia ich to, że przedkładają siłę umysłu nad siłę fizyczną. Detektywi za swojego śmiertelnego życia mogli być policjantami lub prywatnymi detektywami.
Kolejnym, wyjątkowo osobliwym archetypem wśród Nosferatu są indywidua określane jako bardziej zwierzę niż człowiek. Czym zasłużyli sobie na takie miano? To spokrewnieni odczuwający wyjątkowo silną więź ze zwierzętami czy generalnie miejską fauną. Szczury kanałów, jak również zwykło się ich określać, rozmawiają ze zwierzętami, kontrolują je, a niektórzy twierdzą nawet, że zachowują się dokładnie tak jak one. Niektórzy z nich czują się na tyle zespoleni z lokalną fauną, że ich ciała wręcz stają się gniazdem dla niektórych insektów czy szczurów. Ten archetyp przed swoim spokrewnieniem mógł być weterynarzem, deratyzatorem lub też wybitnie aspołeczną jednostką. Niemniej znani wśród Nosferatu są także łowcy potworów. Klan trędowatych zaczął bowiem trudnić się tą profesją po tym, jak Brujah i Gangrele opuścili szeregi Camarilli. Na przestrzeni lat wielu bowiem zapomniało, że Nosferatu to nie tylko znakomici szpiedzy, ale i niezwykle silne istoty. Bez najmniejszych problemów potrafią bowiem złamać komuś kręgosłup, przebić się przez ścianę czy wyrwać drzwi z futryny. Ten, kto stanie im na drodze, przeważnie kończy jako kupka prochu. Łowcami potworów zostają często Nosferatu, którzy za swojego śmiertelnego życia funkcjonowali w środowiskach przestępczych. Ostatnim z najbardziej charakterystycznych archetypów wśród Nosferatu są szczury. Ciągnie się za nimi wyjątkowo wątpliwa reputacja, z racji tego, że szczury to wampirzy zdrajcy, nierzadko grający na dwa fronty. Historia spokrewnionych zna bowiem wiele przypadków, gdy Nosferatu zdradzali swoją frakcję lub nawet własny gatunek dla ulotnych korzyści lub też tylko po to, by ocalić własną skórę. Regularnie lawirują między dwiema zwaśnionymi stronami, by ugrać dla siebie jak najwięcej. Szczury regularnie najmowane są w celu szpiegowania wrogich frakcji, jednak ich osobiste zakusy trudno jest trzymać w ryzach. Zawsze przedkładają oni swój własny interes nad interes grupy. Rozdział trzeci. Klanowe dyscypliny. Nosferatu charakteryzują trzy umiejętności, które doskonale korespondują ze wspomnianymi już archetypami. Niezależnie od tego, czy działają w ukryciu, czy też preferują rozwiązania czysto siłowe. Za sprawą swoich umiejętności Nosferatu potrafią odnaleźć się w każdej sytuacji i wyjść cało z największej opresji. Pierwszą z dyscyplin używanych przez Nosferatu jest animalizm. Wykorzystują oni tę umiejętność zarówno w swojej pracy wywiadowczej, jak i w bezpośrednim starciu z przeciwnikami. Animalizm aktywnie wspiera ich sieć wymiany informacji. Kontrolowane w ten sposób zwierzęta wykorzystywane są do przenoszenia zaszyfrowanych wiadomości. Z kolei podczas walki animalizm pozwala Nosferatu zalać swoich przeciwników hordą szczurów, insektów bądź też ptaków. Ostatecznie umiejętność ta, podobnie jak w przypadku gangreli, pozwala w łatwy sposób zwabiać do siebie zwierzęta, by się na nich zwyczajnie pożywić. Wielu Nosferatu postrzega także żywienie się na zwierzętach jako bardziej etyczne w porównaniu do żerowania na ludziach.
Kolejną z dyscyplin, którymi mogą poszczycić się Nosferatu, jest niewidzialność. Umiejętność ta pozostaje nierozerwalnie związana z największym konfliktem, z którym wewnętrznie zmaga się ich klan. Część z przedstawicieli tego klanu z dumą obnosi się bowiem ze swoim potwornym wizerunkiem, podczas gdy inni robią wszystko, by to ukryć. Niewidzialność regularnie wzbudza w szeregach klanu szereg sporów. Część trędowatych uważa ją za niezwykle przydatną, gdyż pozwala ona łatwo wtopić się w otoczenie. Z kolei bardziej konserwatywni przedstawiciele klanu uważają, że niewidzialność przysłania to, co definiuje ich jako klan. Niemniej i jednym i drugim niewidzialność służy jako doskonałe narzędzie podczas żerowania, pozwalając skutecznie zakraść się do niczego niespodziewającej się ofiary. Trzecią z dyscyplin wykorzystywanych przez Nosferatu jest potencja. Gwarantuje ona natychmiastowy przyrost nadludzkiej siły, pozwalający przedstawicielom tego klanu szybko i skutecznie zneutralizować zagrożenie. Jako że Nosferatu potrafią umiejętnie skrywać swoją obecność pod osłoną nocy, potencja dodatkowo umożliwia im wyprowadzenie potężnego ataku w stronę niczego niespodziewającego się przeciwnika. Trędowaci muszą jednak uważać, by nie stosować potencji na oczach śmiertelników, gdyż mogłoby to spowodować pogwałcenie zasad maskarady. Spokrewnienie przez klan Nosferatu często postrzegane jest jako kara. Ludzie, którzy za swojego śmiertelnego życia dopuszczali się potwornych czynów, dostają w ten sposób możliwość odkupienia swoich win. Ukrywając się w kanałach, piwnicach czy w opuszczonych domach, skazani są na wieczną świadomość tego, że nie są i nigdy nie będą już częścią ludzkiego świata. W społeczeństwie spokrewnionych nie jest im szczególnie łatwiej. Członkowie klanu Nosferatu dosłownie mają wymalowane swoje bestie na twarzach. Zdeformowane ciała stanowią potworne świadectwo ich wampirzej klątwy. Mówi się, że wyglądają dokładnie tak, jak inni spokrewnieni czują się wewnątrz i wyciągają na wierzch ich najgłębiej skrywane obawy. Jeżeli interesuje Was świat gry fabularnej Wampir Maskarada, koniecznie sprawdźcie także inne moje filmy poświęcone temu uniwersum. Znajdziecie wśród nich omówienia wampirzych frakcji, takich jak Camarilla i Anarchiści, a także filmy poświęcone poszczególnym wampirzym klanom. A co sądzicie o najnowszym filmie? Gorąco zachęcam Was do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. Ja nazywam się Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.